Siemanko, siemanko. Witam was serdecznie na naszych przygodach. Kolega właśnie tu mówi, że dmuchanie było, no wcale się nie dziwię, długi weekend, co nie?
Wjazdem do Lubania dmuchanką szły szyny?
No. No tak myślałem, że właśnie coś się zatrzymało. No dobra, co dzisiaj robimy? Kopiemy dalej, kopiemy dalej. Kopiemy, idzie. Gdzie będziemy kopać? Byliśmy tutaj już na tym parkingu. Idziemy tam, w jedno miejsce sprawdzimy. Ja tam grupę zabieram w jedno miejsce. Ech, nie będę ukrywał, kiedyś, bardzo, bardzo dawno temu tam byłem z kolegami. No i fajne rzeczy tam wychodziły, fajne rzeczy wychodziły. To ja trafiłem wtedy, tam pamiętam, czaszkę z kośćmi takimi właśnie z czapki SS. Tą kostuchę taką. No to wtedy się cieszyłem niesamowicie. I kiedyś mówiłem, że kurde te tereny sobie weźmiemy, jeszcze sprawdzimy. No i dzisiaj właśnie idziemy w ten teren, tam zobaczymy. To będą skraje właśnie lasu, pól. Myślę, że tam jakieś pozycje powinny być. Bo tam tylko raz chyba byliśmy, także za bardzo tego żeśmy nie sprawdzili. Idziemy dzisiaj tam pochodzić troszeczkę. Mówię, tam jeszcze nie byliśmy, tutaj już wszystko obchodziliśmy, tutaj śmieci. No i dobra, nie przedłużając, idziemy w las. Ha, kurde, do tego wszystkiego zapomniałem się wypsikać. No ale już jest ok. Rączki tłuste. Fajnie się to świeci. Olejek do opalania. No ale no, siadajcie, siadajcie. Nie chcą siadać. Czują dead. Dobra, pierwsze jakieś znalezisko. Co to w ogóle wyszło? Jakieś koromysło. Jakaś rączka, korbka jakaś. Cholera wie co to jest, nie mam pojęcia. No to na pewno jest jakiś kolor aluminium czy coś takiego. No nieważne. Nic ciekawego. Co tam, Kazimierzu? Aj, skąd my to znamy? Skąd my to znamy? Czekajcie, pokażę wam tu do światełka troszeczkę. O, jakie ładne pudełeczko.
Czyli byli tu. Czyli tu byli.
Byli. Gumiszuc. Kondonierka, co? No.
Na pozycji.
Wiesz co to będzie? Zaraz różowe papierki będą.
Nie.
<laughs> Dobra, szukamy, szukamy.
W pudełeczku góra, ale to sama góra pudełka, trzeba dół szukać.
Tu już się coraz lepszy ten lasek zrobił. No i zaraz będziemy miał kości. <laughs> No idę do Tomka, bo krzyczy, że ma fajny zegarek kieszonkowy.
Patrz. Patrz i nacieszaj oko.
O kurde, ale busola. Pierwszy raz w takim stanie. Ty, jaki stan. Ty, zobacz, jaką z tyłu ma tą srebrną tą kopertę.
No kurde, widzę właśnie. I to calutka.
Zobacz. Cały ten. O, panie Tomaszu, to żeś strzelił pan fant dzisiaj.
No, bardzo ładnie tutaj.
I to jeszcze nie wiem, czy to nie będzie pozłacane w ogóle.
Na skarpie, wiesz? Widzisz.
Tu na skarpie. A tu zostajemy.
Na skarpie, no.
Jeszcze coś masz tam, nie? Ty, i tu będziesz miał pozłacany, chłopie, zegarek. Popatrz.
Pozłacany?
Pewnie, jak nie złoty.
No.
Ty, zobacz, jaki on, chodź Kazik, zobacz, jaki on zegarek strzelił. Ja nie wiem, czy to nie będzie miał złote obwolutki. Chłopie, to srebrna koperta z tyłu na bank jest.
A w jakim stanie cały?
Srebro na bank.
<laughs> To cały, zobacz. Tu jeszcze można by było godzinę.
Patrz, jeszcze jest uszko.
Nie, małej wskazówki nie widać. Popatrz, popatrz, jaki on zegarek strzelił.
Ale pięknie, patrz. Pięknie.
No pięknota, nie?
Ale wskazóweczka.
Zobacz, jaki stan, kurde. Busola cała i to popatrz. Ja nie wiem, czy to nie jest złote.
To będzie złoto.
Pięknysi, co?
Na 100% to będzie złoto.
Ty, a on nie jest otwierany?
To
Otwierane, z tyłu będzie otwierane.
Otwierany, nie?
ale nie ruszaj, nie otwieraj.
To jest do tego.
No, kółeczko było do tego.
Tak, tu.
Jeszcze patrz, żeby łańcuszek jeszcze był.
Tu.
No, ketek ktoś zgubił chyba na szyi, mi się wydaje, miał.
To masz na...
Ale stan.
Ale ładnie.
Jaki stan. Ja nie wiem, czy to nie jest złoto, kurde. Powiem ci.
Mi się zdaje, że to będzie złoto w kółko.
Kurde, bo powiem ci, że te...
Bo za ładnie wygląda to. To nie jest miedź.
Albo pozłacane. Ale on na pewno jest srebrny. To jest na pewno na bank srebrny, bo ja takie już widziałem.
A to na pewno pozłacane jak nie złoto.
To są herby jakieś tutaj.
No pięknie.
A ty już tu szukał chyba.
No, panie, gratulacje. Nie, ja już, popatrz, ja tą stroną wszedłem, jeszcze moje dziury są.
No, dziękuję.
No bo jak łatwo ominąć, co nie?
No chyba. Wszystko.
Ale co ja mówiłem do ciebie? Tamten rząd taki dębów, zostajemy tu.
Ale mi się tu mówię.
No, pięknie. Wrzucaj na grupę.
Dziękuję, synku.
W ogóle ten teren tutaj
<laughs>
Za gratulacje.
mnie tak jakoś...
No, zostajemy tutaj.
A tutaj coś mówiłem, że prędzej coś z zamku znajdziemy, z tego pałacu znajdziemy tu niż za Niemca.
No, łuski na razie wychodzą. No ale krążymy. Będziemy tutaj teraz krążyć. No jak taki zegareczek sobie tutaj leżał piękny. No, gratki, gratki jeszcze raz.
No może być nieprzeszukany teren, jak nas na tym, na grobli nie było, nie?
Szkoda go otwierać, bo klapka jest, to może w środku coś być.
No.
<laughs> Kazik mówi do mnie, widziałeś rybę w tym środku lasu? Ja mówię, jak rybę? Przecież tutaj nie ma żadnego tego. Żadnego nie ma stawu, nie? Znaczy jest staw, tam daleko kiedyś sobie byliśmy. <laughs> Kurde, rzeczywiście. Ja. Ryba, ale rozłożona już, już zdezolowana. Tak, jakieś ptaszysko tutaj przyciągnęło. Karpiszon. Może na tych dębach sobie konsumował. Spadła mu. No, <laughs> taka kurde niespodzianka. Ryba w środku lasu. <laughs> A z takiego dołeczka taki stożek wyszedł. Kiedyś znajdowaliśmy w lesie takie grube. Fuh. Takie grube dosyć. I też właśnie identyfikowaliśmy to później. I to się okazało, że to był czepiec balistyczny czy coś takiego, nie? A tutaj to raczej bym nie stawiał na to, bo to jakiś kapturek blaszany. Ale przypomina mi dużo tamten, co znajdowaliśmy wcześniej. Z twardego, grubego metalu. A to jest cienka blacha. Aj, znowu serduszko mocniej zabiło. Aj, kurczę, tak się fajnie pokazywał tutaj. Aj, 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 tak, już go głaskałem. Mówię, znowu będzie karabin, a to o, dupa. Dupa, dupa, dupa. Nic z tego nie wyjdzie. No jest jakaś rurka, ale... No. Nie. Zwykłe, zwykłe rury. No ale nic. Kopiemy, kopiemy takie sygnały, no to różnie może być. Słuchajcie, wyszedł kawałek zgniecionej blaszki. I jak to rozprostowałem, zobaczcie, co to w ogóle wyszło. Tu dookoła są jakieś napisy. Ale kurczę, kto to zidentyfikuje? Kto to zidentyfikuje? To jest na pewno miedziane albo mosiądz. Tu jest jakiś Z. Z. Oj. Szkoda, że w takim stanie, naprawdę. No kurde, cokolwiek, jakiś napis. Cokolwiek. Od czego to jest? 25 lat? Nie, ja już sobie tutaj, wiecie, dodaję troszeczkę od siebie. Nie wiem. Jakaś V-ka, taka Z. Nie mam pojęcia, naprawdę. Jakby komuś się coś skojarzyło, to piszcie. <laughs> Czekaj, zaraz to delikatnie odsuniemy. Aj, Kazik już ma, kurde. Za cienka.
Za cienkie, nie?
Za cienka, no ale kop.
Idziemy.
Chyba, że to jakiś stary muszkiet, ale wątpię.
Nie, nie, cienkie. Cienkie, cienkie, nie cienkie, panie.
Mogę się mylić, ale
Nie. Koniecznie cienkie.
Mhm.
No, cienko.
Ciekawe, jakby tak dzisiaj zadzwonił, to by przyjechał, nie? Znowu nasza koleżanka, policjantka. Bardzo sympatyczna pani. Jeszcze raz pozdrawiamy ją. Już ma obeznanie, bo już z jedną grupą ten doświadczenie ma, nie?
Tak.
Co ty tam masz, Kazimierz? Co to jest?
Nie.
Rwij chwasta. Co? Ty, ale co to się tak rozszerza dziwnie?
Nie wiem, mówię, kopiemy.
Ciężki teren w korzeniach.
No.
Bym ci pomógł, ale wiesz, ktoś musi filmować.
No już też.
<laughs>
Jak kopałeś Mosina, to też tak się śmiałem.
Co to jest takie długie?
Breszka jakaś.
Jej. Jeszcze nie chcę puścić, o! O kurde, husaria, panie. <laughs>
No tak.
No i tyle z tego. Kazimierz zadowolony.
Karabin marki Rura.
Idziemy, bo tam jakieś widzę okopy są. Idę ja sobie też poszukać coś.
I swoje rury poszły.
Piękne miejsce. Piękna ziemianka. No i powinny piękne rzeczy militarne wychodzić. A co wyszło? Jakaś pierdoła tutaj taka. Gdzież to się zgubiło? Jeju, jeszcze to w kolorze ziemi jest to już całkiem. O, jest tutaj. Co to jest? Co to jest? Co to za pierdoła przy okopach, kurde. Na pewno to jest na gwincie i do czegoś służyło, ale nie wiem. Takie coś. O, Kazik też tam coś kopie. Tu mamy wyjście z okopu. Ogólnie te grube wyzbierane są, nie? Wiadomo, ale jakieś tam pierdoły jeszcze pozostawiane. Zobaczcie, teraz taki widelczyk wyszedł. Ale nietypowy. Jaki nietypowy ten widelczyk. Kurde, jak ja bym tutaj zobaczył gdzieś swastykę, to by dopiero był.
Dole, jak las wygląda po stronie drogi?
No, ciekawy, ciekawy ten widelczyk jest.
Tomek, to jest bardzo fajnie po drugiej stronie drogi.
Taki sobie dziwny widelec. Z takiej skarpy, z takiego dołeczka mamy monetkę jakąś. I co to będzie? Ojeju. 5 zł chyba z PRL-u. A jak? 5 zł. Na niemieckich okopach, ja cię.
Grzebny tam jeszcze, to jeszcze jest.
Są.
Jest tu jeszcze.
O, żeś nawalił, chłopie.
Tam. Tam idzie.
O, tu właśnie.
O, bo to tam idzie.
O, to tam jest już więcej.
Pamiętacie kiedyś, jak trafiliśmy na Wojowie łuski?
Ale to...
My mieliśmy chyba z kilka reklamówek tych łusek.
Widzę, że reklamówka z Biedronki była.
<laughs> Reklamówka z Biedronki i kilka reklamówek takich łusek mieliśmy, ale to mieliśmy wszystko mosiądz, nie?
Jeszcze są.
A to jest koniec wojny.
A tu mamy stalowy.
Stalowe, no.
To jakieś przeciwlotnicze, co?
Już flaka.
Flaka.
No, to z drugiej strony.
To masz dużo na pewno tego, co?
Jeszcze są.
Sygnał jak dzwon?
Nie wiem, jak dzwon, ale jeszcze tam siedzą, tylko one tu są teraz tu wysoko.
Jeszcze są.
Tak?
Nie, zakupiemy jeszcze zakupiemy. Chcemy je zobaczyć?
Chcemy. Ole twardo, Jezus.
To korzeń chyba, wiesz?
No, jakieś stanowisko to było na wrogu, na tym lesie. Ewidentnie. Bieda już była na koniec. Stalowe robili, nie? Już zabrakło koloru.
A, gdzieś tu chyba.
Nie, już głębiej, głębiej.
Mniej?
I cały czas sygnał miałeś do dołu? Do dołu miałeś sygnał?
No tak. No jakoś.
No tu masz jedną już.
No jest. No tak. No weź.
Artefakty. Z tymi artefaktami to coraz mniej.
O, ale tam ich jest, pan.
Tak? O, już nachlastał.
Jeszcze są.
Jeszcze są?
Stanowisko jakieś.
Tak mi się wydaje. Cześć, cześć, weź padek. Ale są już, słuchaj.
Oj, oj.
Gdzie zaraz ten karabin ci wykopiemy. Ej, stój.
Tu masz jedna.
Jedno tylko. Druga. Trzecia.
No, gdzieś nadziałał. Jeszcze jest?
O chuj. No to dużo. Proszę.
Kurde, nadziabałeś, chłopie.
No, tak.
Siekali tutaj fest.
Mieszkasz dziabnie jeszcze tą skarpę.
Tu. No czekaj. To jest korzeń chyba, tak? Ale to
No.
Daj sobie spokój, będziesz rozkopywał.
Tu masz korzeń taki wielki.
Nie, daj sobie spokój.
No co to nie?
Chyba że liczysz, że coś tam jeszcze może być oprócz tych łusek.
O, masz tu jedna jest jeszcze?
Hansa wykupię. Tak?
O. To wszystkie?
No, sygnału brak.
Czyli tutaj jakieś było stanowisko, ale nie ma jakiegoś takiego wzgórza wielkiego. No ale widok musiał być dookoła tutaj. Się rozłożyli. Pokręcimy się tu. Kurczę, ale mi się trafiło na koniec. Powiem wam, fanty, lipa totalna, ale ile kurek, patrzcie. Ile kurek trafiłem.
Tam podeptałeś kurki jak coś.
Tak? Ale tutaj jest ich masa. Patrzcie, to wszystko żółte. Ale będzie sosik dzisiaj. Jaki sosik będzie. Ale miejsce. Kto by to pomyślał, że kurki tutaj. No nic, biorę reklamówkę i haratam to. Dobrze, że mam. No i dobra, uważam wykopki <laughs> zaliczone na piątkę. Kurki zrobiły mi robotę. No, sosik będzie ładny z kureczków. Kurki piękne są. Pamiętam, <laughs> kiedyś nad jeziorem właśnie byliśmy i no taki młody chłopaczek był cały czas. Coś miał tak w ręku, w ręku i tak wąchał i wąchał i wąchał. Taki mały łepek, ja mówię do niego, mówię, kurde, no co chwilę tę nogę tam przykłada tą rękę do nosa i wącha. Ja mówię, co on kurde tak niucha, nie? Czy on ma jakiś kurde, nie wiem, kwiatek, czy jakiś kurde zioło, że on tak wciąga. I podchodzę do niego i mówię, co ty tak masz takiego w ręku i tak cały czas wąchasz? A on mi pokazuje taką właśnie kurkę. I ta kurka mu tak pachniała, że on chodził cały dzień z tą kurką i ją co chwilę wąchał. <laughs> Normalnie szok, się tak uśmiałem z niego, jak nie wiem. O. Kureczki tu się w domu wszystko wyczyszcza. Będzie sosik jak ta lala. O. Dobra. Chyba już więcej nie będzie. No ale i tak jest super, kurde.
No, jakieś kawałki porcelany leżą.
Jak teraz trafiliśmy na takie... Właściwie Tomek trafił na buteleczki. I tu mamy chyba znowu z Gdańska niemiecką butelkę. Danziger Aktien. Och, tutaj też nawalone jest. No ale tu jest napisane Danzig. Danzig. Na samym dole. Czyżby to znowu z Gdańska? Buteleczka tutaj na naszych terenach? I ty masz, Tomek, jeszcze jakąś inną, tak? Pokaż tą twoją jeszcze. Tak do słońca pokażemy.
Jeszcze jest tak.
Szkoda też bez szyjki, że jest.
No właśnie.
No, tutaj też była fajna buteleczka. Louis Korn, Kochn?
Berend. Jakiś kunszt.
Miśnia. Dobrze mówiłem.
Browser. Tak? I ceramika miśnieńska? Pokaż.
Porcelana miśnieńska. Miśnia.
Mhm. No. Meissen.
Meissen to miśnia, no.
Miśnia, no. No ładna była.
Już wygooglowałem. W ogóle mieli ładne porcelanę.
Tak? Mhm. No szkoda, że tylko to zostało po tym, nie?
No.
No jakby dokopał się, to może by coś tu poszukał, bo takie...
No pewnie.
No to na wierzchu leżało tutaj centralnie, nie?
Tak, na wierzchu, to na wierzchu leży.
Mhm.
To kawałki porcelany leżą.
No wiadomo, blisko domów.
Na wierzchu.
Mamy takie zagłębienia jakieś po piaskowcu, nie wiadomo co to było.
Dobre miejsce na śmieci.
I sru do lasu, nie? No mówię, Niemcy to robili, my to samo robimy. No i ta tradycja nie zaginęła. Dobra, idziemy zaraz do auta, bo już chyba czas. <laughs> Tomek sprawdza jeszcze, czy tutaj pod spodem
Stłuczki jest.
Zobacz, talerz też był jakiś sygnowany.
coś jeszcze jest ciekawego.
No, był.
Pokaż, Kazik, tamte twoje.
Talerz też sygnowany, zobacz, jaki numer.
Tak, talerz też, no. No, tu masz talerz. Jeszcze pozłacane literki.
Piękna ta ceramika.
Mhm.
O, hu, hu, hu. Piękna. Fajny gotyk, nie?
No ładny.
No, jakby porył jeszcze więcej, może by coś było.
No i tutaj jaki też był. Też było ładne naczynie jakieś.
O.
Jakiś kuban złocony był.
Szkoda stłuczki sporo.
To ma słupka, ale powierzchowna, nie?
Spoko, no.
Ale co, myślicie, że pod spodem jeszcze coś może być, czy nie?
No raz.
Nie wiem, ale chyba nie.
23, 43. Ktoś tu dłubał, ktoś tu wydłubał chyba.
Zobaczymy zaraz.
Tak, to spokojnie.
No, to jest
A mamy jeden śmietniczek taki na naszych zgodach przyszłych, także tam liczymy najbardziej, że coś może wyjść ciekawego. Póki co podziobiemy, zobaczymy. Co to za szpikulec, pokaż.
Silnik. Poczekaj.
Nie jest pilnik, chyba to masz
monetka?
Guzik.
guzik tutaj z tego śmietnika.
Ale gaciek.
No ale tutaj zobacz, czekaj, zobaczymy.
Guzik gaciek. Kurde, zaraz się przykleimy i nie wyjdziemy stąd, a mamy blisko samochody.
No ale blisko to.
<laughs> Tak.
Tutaj sam stary.
No też dzwoni.
Stłuczka.
Co to śmieci, kurwa?
Coś jest głęboko zakopane.
Nie, z wierzchu.
No to wszędzie dzwoni tak.
Mówię właśnie.
Jakiego guzik.
Co macie fajnego?
Nie pochwalimy się.
Złoto, srebro i mirę.
Nie, bo nie będziemy się przecież dzielić, nie?
Salary.
<laughs>
A ty Sławek co na grzyby przyszedł?
No, widziałeś, ile naharatałem?
No, widziałem, fajne.
Słuchaj, nie będziemy się dzielić, ale lubię cię, to masz kawałek.
Dobra, chłopaki sobie pogrzebią. Na koniec.
Nie,
To nasi to byli.
Dobra, starczy dzisiaj. Dobra, kochani, kończymy nasze zmagania dzisiejsze.
powiem, co to mogło być, ale za chwilę, takie moje spojrzenie.
Tak, rzucimy okiem, co tutaj wyszło.
Mhm.
Dupy nie urywało jak zwykle, ale parę rzeczy ciekawych wyszło. Najbardziej to mnie rozbawił Kazimierz, bo kiedyś znalazł w tym w okolicy <laughs> w okolicy znalazł medalik z Krakowa, tak?
Nie denerwuj mnie.
Pamiątkowy.
Głęboko medal był, a nie medal.
A dzisiaj mówi, fajeczkę srebrną strzeliłem. Strzeliłem fajeczkę srebrną niemiecką. A tu co?
Stare niemieckie miasto Zakopane.
A tu co? Zakopane. Pozdrawiamy.
Ale to w nagrodę było.
Pozdrawiamy naszych kolegów Zakopane w Karkonoszach.
Ale w nagrodę, o. Dobra.
Znowu żeś na browara nazbierał?
<laughs> Lufeczka.
No.
Dobra. Co tu wyszło z tego badziewa dzisiejszego?
Ja to sobie sprawdzę.
Złotówki, tu jakiś napis. Co to jest za jakieś kurde?
Mam pewne przypuszczenie, ale nie chcę mówić.
O. To?
Segex, co znaczy Segex?
Dobrze, to ten pokazuje? Nie, tak ma być, tak?
Segex tam jeszcze, nie?
Czekaj.
Nie wiem, jakaś blaszka. To już pokazywałem.
Ja ci zaraz powiem, jakie mam przypuszczenie do tego i to chyba to będzie, ale nie będziemy przy tym mówić.
To teraz w ogóle, jakbyście wiedzieli, to piszcie, co to w ogóle było kiedyś, nie wiem. Takie wykopalisko, cieniutka blaszka, jakieś Z widoczne. Kompletnie nie wiem, co to jest. Co to było przede wszystkim.
Gdzieś napisy są, co na dole.
Są napisy i to... Ja tutaj przeczytałem dwa...
Schlesien.
No, Schleisen.
No, no.
Tak? Schleisen. A ja tu gdzieś 25 lat przeczytałem. <laughs> Dobre. Dobre przypuszczenie. No i co?
5 lat.
Elementy co? Harmonijka była, tak? Czy tak? Niemiecka, ślady po Niemcach. Tu mamy jeszcze jakąś pierdołkę.
Jakaś chyba marka.
Marka. A poza tym co?
No, wiem.
PRL.
Tak, dobrze myślałeś.
Mamy dwa groszki.
Pyryl.
Co to?
Guzik niemiecki, groszek.
To jest pudełko po cygarze.
Dwa.
A, po cygarze.
Cegar to cygaro, stara nazwa cygara. Słyszysz, Misiu?
To chyba z PRL-u, co?
To jest, nie wiem, widzisz, to jest zamykane i to jest stare pudełko
Raczej.
Na cygaro.
po cygarze.
A.
Pudełko na cygaro to było.
No i trochę mili, trochę współczesnych rzeczy, jak na plaży. I co? No i lepszym fantem to mi się wydaje.
Cegar to cygaro.
Dzisiaj ten zegar zrobił dzisiaj robotę.
No ładny jest.
Przepiękny zegarek.
Fajnie.
Sławek, słyszysz?
Co?
To jest najprawdopodobniej pudełeczko na cygaro.
Tak?
Tak, najprawdopodobniej.
O.
Dobrze, Kazik, że ciebie mam.
O Jezus.
No. <laughs> Doświadczony detektorysta.
Pozłacane chyba prawdopodobnie. No fajne, na pewno mechanizm jest jeszcze.
Znowu po kondonach?
Na pewno nie chodzi, ale jeszcze super stanie jest, nie?
Sprawdzałem.
No.
No fajny zegareczek. No rzadko się zdarza właśnie, że szkło jest, nie?
Że szkło się zachowało dobrze.
Sprawdzałeś ten napis, Tomek? Nic? Nie mówisz?
Super busolka.
Nie, nie sprawdzałem.
Srebrna koperta na bank. Także gratuluję, chociaż jeden fant dzisiaj, a poza tym fajnie było. Mi się podobało.
No pochodzenie jest.
Zawsze lepiej pochodzić jak marudzić, nie? Pozdrawiam moją Wickę, która mi tam pisała, że marudzę. <laughs> No ktoś musi marudzić, nie?
To dajcie znak.
Inaczej by było za nudno. Jak ja bym kamerę włączał i nic nie mówił. A tak pomarudzę, pomarudzę.
Nie ma.
Jak się namarudzę, to później jakiś fant wyjdzie za to. Dobra, kończymy nasze marudzenie. Do następnego. Cześć wam, hej.
Następnego, cześć.
Ej.